Jestem pewien, że Zełenski zdziwi się mocno po ukształtowaniu się już rządu Donalda Tuska. Zdziwi się mocno tym, że w gruncie rzeczy te interesy będą po prostu utrzymywane w podobny sposób. Oczywiście Tusk może inaczej nazwać embargo, może to nazwać systemem licencji i systemem na przykład pozwoleń, ale w gruncie rzeczy najprawdopodobniej będzie chodziło o to samo. No, do władzy idzie rząd, który w swoim składzie ma partię chłopską, także nie wydaje mi się, żeby tutaj to zostało pominięte. Także no, Kijów oficjalny, Kijów polityczny musi uwzględnić, że o ile w kwestiach bezpieczeństwa tutaj ta współpraca zagrożona nie jest i nigdy nie będzie, o tyle w kwestiach ekonomicznych Polska ma odrębne interesy, które muszą być po prostu też przez stronę ukraińską szanowane.
Dzień dobry, Alina Makarczuk. Zapraszam. Moim i Państwa pierwszym gościem będzie autor słynnej w Polsce książki, o której porozmawiamy później. Przejdziemy do tematu blokady na granicy polsko-ukraińskiej, ale najpierw właśnie to, jak się zmieniały relacje pomiędzy prezydentami Ukrainy i Polski i o tym, co się dowiedział w trakcie pisania tej książki o tych relacjach jej autor Zbigniew Parafianowicz, znawca Europy Wschodniej, reporter, dziennikarz Dziennika Gazety Prawnej, który relacjonował konflikty między innymi w Iraku czy Afganistanie. Mam nadzieję, że już mamy połączenie i że za sekundkę się zobaczymy. Dzień dobry, panie Zbigniewie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Polska na wojnie to już mogę pokazać, bo może nie wszyscy czytali. Ja bardzo polecam tę lekturę. Bardzo ciekawie, w ciekawy i prosty sposób, docierający do każdego, opisuje to, co się dzieje pomiędzy naszymi politykami, państwami, bo bardzo często te relacje pomiędzy, mam poczucie, liderami gdzieś się przyczyniają do tego, jak się zmieniają później relacje pomiędzy narodami, ale do tego przejdziemy za chwilę. Panie Zbigniewie, jak pan pisał tę książkę? Tutaj wszyscy ministrowie, dyplomaci, z którymi pan rozmawiał, jest ich wielu, bardzo się przed panem zwierzają, mówią o takich rzeczach, o których nie przeczytamy w artykułach, w prasie, o których nie widzieliśmy też wcześniej, między innymi to spotkanie w Wiśle i od tego chciałabym zacząć, bo tutaj dużo szczegółów pan podał, ale taki najbardziej udostępniany chyba przez wszystkich, kto czytał tę książkę, jest ten fragment. Dyplomata B mówi tak: Duda plus woda równa się nie nuda. Bez alkoholu Duda jest strasznym nudziarzem, po alkoholu odwrotnie. Wisła to była regularna impreza, dyplomacja alkoholowa z bardzo satysfakcjonującym rezultatem. Duda jest świetnym opowiadaczem kawałów po rosyjsku. Nie wiem, skąd je zna, ale opowiadał je z dobrym akcentem. No więc zacznijmy od tego spotkania. Jakie ono było?
No było okraszone właśnie dużą ilością niepoprawnych politycznie dowcipów, anegdot, zakrapiane alkoholem. No to normalna rzecz w dyplomacji, normalna rzecz też w stosunkach polsko-ukraińskich. To nie jest obrazek nowy tak naprawdę. Te relacje pomiędzy Kuczmą a Kwaśniewskim, do których często też się odwołuję, porównując to spotkanie w Wiśle, one owocowały w takie właśnie tańce, w spotkania, w których nie odmawiano sobie alkoholu, na których żartowano, na których zdarzało się, że politycy przeklinali. Kuczma znany był z ciętego języka. Ten koniec prezydentury jego, no są słynne zdjęcia, na których widać, jak Kwaśniewski właśnie tańczy z litewską prezydent, tam gdzieś w tle też gdzieś jest Kuczma, także to wpisuje się w ten taki trend kształtowania tych stosunków w sposób taki mniej formalny, bardziej otwarty. I to jest dość istotne, bo w gruncie rzeczy nawiązywanie tych stosunków w sposób właśnie taki nieformalny pozwala w relacjach polsko-ukraińskich dużo ugrać. No tak samo jak Kwaśniewskiemu udawało się potem pełnić ważną rolę na przykład w kryzysie wokół kolczug, które rzekomo Ukraina miała dostarczać Saddamowi Husajnowi, czy tak jak jego rola w czasie pomarańczowej rewolucji, no tak później te stosunki Dudy i Zełenskiego pozwoliły, te takie nieformalne relacje pozwoliły te 100 dni wojny, pierwszy, czy też pierwszy rok, gdzieś tam do momentu przekazania Leopardów, kształtować w sposób dość harmonijny i tą politykę, która dotyczyła tych najtwardszych i najbardziej istotnych spraw dla relacji dwustronnych, czyli dla bezpieczeństwa, no pozwalało to te relacje kształtować w sposób satysfakcjonujący po prostu dla obydwu stolic, dla obydwu stron. Później bywało różnie.
Przy tym, i zaraz do tego przejdziemy, przy tym właśnie pana rozmówcy mówią otwarcie o tym, że prezydenci się testowali, też w Wiśle to się zaczęło, ale później prezydent Duda był jedną z pierwszych osób, do których dzwonił w różnych sprawach prezydent Zełenski. I właśnie tak przechodząc dalej, bo mam nadzieję, że nasi widzowie tę książkę przeczytają, sami wyciągną swoje wnioski. Dalej coś się zmienia. Pisze pan i wynika z tej książki, że dochodzi w administracji prezydenta Andrzeja Dudy do zmęczenia wojną. Mówi o tym kilku pana rozmówców, a z drugiej strony dyplomata B mówi tak, Ukraińcy zaczęli pielgrzymować do Brukseli i na nas donosić. Po miesiącach miłości i miłych słów musieliśmy wysłuchać zupełnie nowej narracji na swój temat. Więc co się takiego zmieniło?
No, pojawiły się obiektywne różnice interesów gospodarczych przede wszystkim wraz z tym takim otwarciem Unii Europejskiej na Ukrainę pojawiły się różnice. No, zboże i logistyka są tego najlepszym przykładem. To są pewne obszary, które gdzieś tam były pod dywanem zamiecione, bo przed wojną obowiązywały zupełnie inne regulacje dotyczące handlu produktami rolnymi czy tranzytu produktów rolnych, czy też dostępu ukraińskich firm logistycznych do rynku unijnego.
Przed wojną obowiązywały te pozwolenia, które strona polska, kwoty pozwoleń, które polska strona wydzielała stronie ukraińskiej, co też rodziło oczywiście konflikt już przed wojną, no bo minister Kumoch jeździł do Kijowa, żeby rozwiązywać tą blokadę, którą organizowała strona ukraińska w transporcie kolejowym pomiędzy Polską a Ukrainą tuż przed wojną. To się działo tuż przed wojną, kiedy Ukraińcy tą granicę blokowali. Teraz jest podobnie. Ta strona polska, w zasadzie te argumenty strony polskiej są jak najbardziej uzasadnione, no bo polskie firmy logistyczne zostały poddane małemu pakietowi mobilności, który znacznie ograniczył konkurencyjność firm polskich na rynku unijnym. Tymczasem firmy ukraińskie mają tutaj pozycję bardzo uprzywilejowaną na tym rynku. Co więcej, Komisja Europejska niespecjalnie chce się podjąć jakby próby rozwiązania tego sporu pomiędzy kierowcami polskimi a kierowcami firmami ukraińskimi. No bo to Komisja Europejska jest stroną tej umowy. To w zasadzie pani Vălean, czyli rumuńska komisarz, która zajmuje się logistyką i transportem, powinna tutaj w tej kwestii mediować, negocjować, ten spór rozładowywać. Niestety nie chce się podjąć tej roli. A te różnice są obiektywne. No Ukraińcy też, strona ukraińska, korzystając z tego otwarcia Unii Europejskiej, nadania statusu państwa, które kandyduje do Unii Europejskiej, i w przypadku zboża, i w przypadku logistyki próbuje wsadzić nogę w drzwi i wejść na ten jednolity rynek europejski, co w gruncie rzeczy jest zrozumiałe z punktu widzenia jakby poszukiwania modelu rozwoju państwa ukraińskiego i ochrony interesów ekonomicznych państwa ukraińskiego. Natomiast równie zrozumiała jest próba ochrony tych interesów po stronie polskiej przez polskie firmy logistyczne czy przez polskich producentów produkcji rolnej. Tutaj też oczywiście po obydwu stronach, jakby w walce o te interesy po obydwu stronach, które są rozbieżne, mówiąc brutalnie, no masę informacji nieprawdziwych się pojawia. No przy okazji zboża pojawiała się nieprawdziwa informacja, jakoby Polska blokowała tranzyt tego zboża, co oczywiście tą stronę polską mocno denerwowało i słusznie. Tak samo w przypadku teraz tego sporu o logistykę pojawia się taki zarzut, że MSZ czy strona polska nie chce tego sporu rozwiązać. To już tak jak powiedziałem, Polska nie jest stroną umowy pomiędzy Komisją Europejską a Ukrainą w sprawie logistyki, także tutaj właściwym adresatem tego problemu jest Komisja Europejska. Tak samo jak nieprawdziwe są te informacje o blokowaniu pomocy humanitarnej czy wojskowej, która płynie na Ukrainę. Natomiast to są jakby didaskalia tego sporu. Chodzi o to, że poza polityką bezpieczeństwa Ukrainę i Polskę bardzo wiele rzeczy dzieli. Jeżeli te rzeczy, które dzielą obydwa państwa, nie zostaną uregulowane w sposób systemowy, na przykład za pomocą tego słynnego traktatu dwustronnego, który miał powstać, wzorowanego na traktacie elizejskim, który by ustalał ilość spotkań pomiędzy rządami polskimi, ukraińskim, czy prezydentami, czy komisjami, które rozwiązują różne spory, znacznie łatwiej by się te sprawy regulowało. Brak okazji do rozmowy, brak okazji do tego, żeby się zmierzyć z tymi problemami, które dzielą obydwa państwa, powoduje, że one są zamrażane, i eskalują, tak jak konflikt na granicy, w którym, no, tak jak powiedziałem, obydwie strony mają podobną ilość argumentów równorzędnych do tego, żeby bronić swoich interesów ekonomicznych. Także o ile w kwestii bezpieczeństwa Polska i Ukraina ma spójny interes i on na takim bazowym poziomie, nawet przy dostarczaniu broni za darmo dla Ukrainy, czołgów, samolotów, amunicji, on dla Polski się, no to jest korzystne dla Polski. O tyle w kwestiach ekonomicznych te interesy są rozbieżne i to znacznie. W kwestiach właśnie logistyki, rolnictwa, pewnie później handlu, usług, bo Ukraina będzie na drodze do Unii Europejskiej państwem bardzo konkurencyjnym. Jeśli chodzi o usługi, tak samo jak Polska była państwem, czy jest nadal państwem konkurencyjnym w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o usługi. Także cały region środkowoeuropejski będzie musiał stanąć w obliczu zrobienia takiego bilansu tego, gdzie te interesy się rozjeżdżają, a gdzie się zjeżdżają i po prostu zacząć te różnice w jakiś racjonalny sposób regulować, żeby to się nie kończyło takimi wydarzeniami jak granica, czy jak spór o zboże, no bo to eskaluje do rozmiarów po prostu szkodliwych i dla Warszawy, i dla Kijowa.
A te wszystkie wydarzenia i nierozwiązywanie kryzysów prowadzi do tego, że maleje poparcie wśród Polaków dla przyjmowania ukraińskich uchodźców, ale też maleje przyjazny stosunek. I tutaj widzimy z ostatnich badań, IBRiS postanowił zapytać Polaków, jaki dziś stosunek mają do poszczególnych narodowości i porównał go z wynikami badań z poprzednich lat. No to tutaj wyraźnie widać, że to poparcie, czy ta sympatia do Ukraińców maleje. I proszę zwrócić uwagę, bo to jest bardzo ciekawe, najbardziej Polacy tutaj najwięcej, bo ponad 72% badanych, ankietowanych wyraża największą sympatię do Amerykanów. Na drugim miejscu są Czesi, potem Słowacja, Szwecja, Łotwa, Wielka Brytania i Japonia. I dopiero na ósmym miejscu, aż po Japonii, aż po Japończykach są Ukraińcy. I czy według pana tutaj coś można zmienić, żeby te antyukraińskie nastroje w Polsce nie rosły tak szybko? Co muszą zmienić Ukraińcy? Czy według pana co musi też się zadzieć przy tym okrągłym stole rozwiązywania tych wszystkich sporów, bo ich namnażanie się nikomu nie służy, a w Polsce mamy 3 miliony Ukraińców. Nie tylko uchodźców, wielu uchodźców już pojechało dalej gdzieś na zachód albo wróciło do swoich domów na Ukrainę. Natomiast ci Ukraińcy są, niektórzy tu zostaną i jakoś musimy razem ze sobą żyć.
To jest bardzo istotne, dokładnie. To jest bardzo kluczowe, żeby tego kapitału społecznego nie roztrwonić, bo polityczny kapitał już został roztrwoniony pomiędzy Dudą a Zełenskim, natomiast ten kapitał społeczny nadal, mam wrażenie, istnieje. Obydwa narody bliżej się poznały w czasie tej wojny. Ta ilość kontaktów pomiędzy ludźmi po obydwu stronach granicy była znaczna, także warto to zachować. Natomiast no, Tutaj też, aby to, bo podejrzewam, że podobny trend w sondażach można obserwować na Ukrainie i bo mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie te dwie narracje po obydwu stronach granicy po prostu się nie przecinają. One żyją obok siebie równolegle. I z jednej strony jest Duda, który mówi o Ukrainie jako o topielcu, a z drugiej strony jest Zełenski, który mówi o Polsce jako o kimś, kto gra w drużynie razem z Rosją. To są słowa, które no nie mogą prowadzić do niczego innego, jak do obniżenia zaufania i do obniżenia sympatii po obydwu stronach granicy. No, Witalij Portnikow nie szczędzi słów krytyki pod adresem Polski, mówiąc o tym, jak to właśnie jest państwo, które powinno, to jest w ogóle powszechny pogląd, że Polska coraz częściej na Ukrainie jest postrzegana jako państwo, które powinno dziękować za to, że graniczy z Ukrainą, bo Ukraina broni Polski przed Rosją. To jest sofizmat, to jest teza zupełnie nieprawdziwa. Ukraina broni przede wszystkim siebie i swojej niepodległości na pierwszym miejscu, oczywiście zwiększając bezpieczeństwo Europy Zachodniej. Natomiast takie opinie, jak te wygłaszane przez Portnikowa, który mówi, że tą Europę Środkową należy porzucić, bo interesy Ukrainy są we współpracy z Francją czy z Niemcami, no one nie mogą sprzyjać budowaniu sympatii do państwa polskiego, do narodu polskiego, do społeczeństwa polskiego. Także tutaj no, pewne zadanie jest też, znaczne zadanie jest też po stronie ukraińskiej do tego, żeby spróbować zrozumieć również to, że strona polska ma swoje interesy ekonomiczne i musi o nie zabiegać. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, żeby którykolwiek rząd porzucił interesy polskich firm logistycznych czy polskich rolników i zdecydował się na to, że idzie na ustępstwa stronie ukraińskiej. I jestem pewien, że Zełenski zdziwi się mocno po ukształtowaniu się już rządu Donalda Tuska. Zdziwi się mocno tym, że w gruncie rzeczy te interesy będą po prostu utrzymywane w podobny sposób. Oczywiście Tusk może inaczej nazwać embargo, może to nazwać systemem licencji i systemem na przykład pozwoleń, ale w gruncie rzeczy najprawdopodobniej będzie chodziło o to samo. No, do władzy idzie rząd, który w swoim składzie ma partię chłopską, także nie wydaje mi się, żeby tutaj to zostało pominięte. Także no, Kijów oficjalny, Kijów polityczny musi uwzględnić, że o ile w kwestiach bezpieczeństwa tutaj ta współpraca zagrożona nie jest i nigdy nie będzie, o tyle w kwestiach ekonomicznych Polska ma odrębne interesy, które muszą być po prostu też przez stronę ukraińską szanowane, przez władze w Kijowie szanowane i trudno sobie wyobrazić powtórkę z takiego wystąpienia jak wystąpienie Wołodymyra Zełenskiego, który porównał Polskę do kraju, który gra w drużynie rosyjskiej, bo to jest najzwyczajniej w świecie obraźliwe. I trudno się potem dziwić spadkowi poparcia dla sprawy ukraińskiej w społeczeństwie polskim po tych słowach. No to jest coś, co nie ma barw partyjnych w Polsce. To nie jest obraźliwe tylko dla elektoratu Konfederacji. To są słowa, które dotknęły szeroko społeczeństwo, niezależnie od sympatii politycznych. Także myślę, że obydwie strony mają sporą lekcję do odrobienia w takim poczuciu lekcji empatii do odrobienia i tego, co rani w słowach i jak te spory rozwiązywać bez niepotrzebnych deklaracji i bez eskalowania po prostu wypowiadania słów, które są niepotrzebne.
Panie Zbigniewie, dokładnie. Brakuje mądrości w tej polityce polsko-ukraińskiej i też to widzę i nie wiem, jacy są doradcy od spraw polskich, jakich ma prezydent Zełenski. Nie wiem też, co myśli o tym Andrzej Duda. O tym państwo mogą się dowiedzieć z tej książki. Wiele tak naprawdę wniosków ciekawych płynie. Książka Zbigniewa Parafianowicza Polska na wojnie. Bardzo państwu polecam. I jeszcze jeden wątek, który chcę z panem na koniec omówić. To ostatnie doniesienia, które dosłownie 5 minut przed programem do nas dotarły. Żona szefa ukraińskiego wywiadu wojskowego, Kyryła Budanowa, została zatruta i walczy o życie w szpitalu. Prawdopodobnie zatruci są też niektórzy współpracownicy Budanowa z ukraińskich służb. Pan opisał w tej książce, rozmawiał z dyplomatami polskimi, ministrami, też z przedstawicielami polskich służb o zatruciu pana Abramowicza. Przypomnę, to oligarcha, który był pośrednikiem pomiędzy Ukrainą a Rosją.
Abramowicza.
Co pan o tym wątku mógłby powiedzieć?
Tak, to jest bardzo istotna informacja, bo ona świadczy o pewnych możliwościach operacyjnych rosyjskiego wywiadu na terenie Ukrainy. Wówczas podtruty został również Rustem Umierow, który brał udział w rozmowach z Abramowiczem i był w delegacji do Turcji.
Przypomnę tylko dla naszych widzów, obecny minister obrony Ukrainy. Mhm.
Tak, kluczowa postać dla wojny, człowiek też wybitnie inteligentny, uzdolniony dyplomata, patrzący o wiele kroków do przodu w myśleniu o wojnie, zresztą tak samo jak Kyryło Budanow. To nie jest pierwszy zamach, bo najprawdopodobniej celem był sam Budanow. Już raz próbowano dokonać zamachu na Budanowa, bo po 2014 roku to jest postać, która w zasadzie budowała chór, budowała wywiad wojskowy ukraiński, doprowadzając do tego, że w tym momencie jest to najprawdopodobniej jedna z najlepszych służb specjalnych na świecie o możliwościach działania poza granicami Ukrainy, nie tylko w Rosji, bo również słyszeliśmy ostatnio w Sudanie o działaniu ukraińskich oddziałów specjalnych, o walkach z grupą Wagnera. Także to jest cel numer jeden, najprawdopodobniej Rosji do zgładzenia. Źle się stało, że rzeczywiście ofiarą jest jego żona, jego współpracownicy. To jest bardzo zła informacja. Kyryło Budanow jest jednym z najbardziej uzdolnionych oficerów wywiadu, przedstawicielem resortu siłowego, jednym z najbardziej uzdolnionych oficerów na świecie, nie tylko na Ukrainie. To jest postać wybitna, która przejdzie do historii jako twórca nowych technik walki z Rosją w tej wojnie, która najpierw była wojną niewypowiedzianą wprost, a później inwazją na pełną skalę. Także to jest bardzo zła informacja, pesymistyczna.
I no niestety dowodząca, że Rosjanie, no to już było widać w marcu, wtedy gdy truto Abramowicza w Kijowie, bo on został zatruty najprawdopodobniej w tym jego mieszkaniu w Kijowie przed wylotem do Turcji, czyli przed przejazdem do Polski i później wylotem z Rzeszowa do Turcji. On był badany w dwóch szpitalach, w Lwowie i w Ankarze, potwierdzono obecność substancji chemicznej w jego organizmie. Także rzeczywiście no to jest dowód na to, że ta agentura rosyjska ciągle ma możliwości operacyjne na Ukrainie, o ile nie są to dobre możliwości w wojnie lądowej rosyjskiej, o tyle rzeczywiście no, ciągle mają długie ręce do tego, żeby próbować kąsać państwo ukraińskie. To jest bardzo zła informacja. Tak jak powiedziałem, Kyryło Budanow jest w czołówce, jeśli chodzi o uzdolnienia do prowadzenia wojny. No jest jeden z najbardziej uzdolnionych oficerów na świecie.
I mógł być celem rosyjskich służb. Taką wersję będą teraz ukraińskie służby badać. Na razie żona szefa ukraińskiego wywiadu wojskowego Kyryła Budanowa jest zatruta, walczy o życie w szpitalu. Te informacje podał ukraiński wywiad wojskowy. Ja panu bardzo dziękuję. Pan Zbigniew Parafianowicz, reporter, znawca Europy Wschodniej, dziennikarz dziennika Gazety Prawnej, który relacjonował konflikty w Afganistanie i Iraku i jest autorem książki, którą państwu polecam, Polska na wojnie. Dziękuję, że pan był dziś z nami.